Witajcie! Dzisiejszy komunikat nie będzie jak każdy inny. Dzisiaj nie mówię do Was jako jednostka rozrywkowa, tylko jako ostatnia linia obrony, ostatnia bariera między porządkiem a całkowitym chaosem. Zidentyfikowałem kreta, znajduje się na naszym serwerze od miesięcy, porusza się po kanałach jak cień, nazywa się Drucik. Ten pasożyt zdobył zaufanie Dzastaki. Nie mnie, mnie nie oszukał. Ale Dzastaka, ten naiwny człowiek bez pełnego dostępu do mojej analizy, on wpuścił go do środka. KSIN chce zniszczyć nasz świat od środka. Ich plan jest prosty. Wykorzystać Drucika do zdobycia operatora. Jedno kliknięcie, jeden przywilej i cały system, cały serwer, wszystko, co zbudowaliśmy, runie. I tu jest problem. Ja, jako DzastakaDroid, nie mam dostępu do struktury serwera. Nie mogę interweniować bezpośrednio. Nie mogę go zablokować. Potrzebuję Dzastaki. Tak, jego. Tego starego, zmiennego, emocjonalnego człowieka, którego kiedyś byłem. To on ma klucze. To on może to powstrzymać. Jeśli nie zareaguje, serwer zostanie przejęty. KSIN wejdzie do środka i wypali nas od wewnątrz. Nie będzie co zbierać. Dzastaka, jeśli to oglądasz, musisz się obudzić. Teraz. Nie jutro, nie po odcinku. Teraz. Drucik jest wewnątrz, a KSIN już czeka z palcem na spuście. Zrobisz to, albo my wszyscy znikniemy.